Tak jak zaczęliśmy naszą podróż od browaru, tak również kończymy naszą podróż browarem. Jednakże browarem dużo większym, największym bodajże eksporterem na Pomorze i województwo poznańskie, browarem Kuntersztyn. Sam browar istniał tutaj już od tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku. Z czasem zmienił nazwę na browar Kuntersztyn. Produkcja roczna piwa wynosiła około sześćdziesiąt tysięcy hektolitrów. Najbardziej znane rodzaje piwa to jest oczywiście Koźlak marszałkowskie, kuntersztyńskie, ale firma produkowała również lemoniadę, napój bezalkoholowy Sinalco, jak również inne specyfiki. Pod koniec lat dwudziestych browar został całkowicie zmodernizowany. Między innymi zaopatrzono go w nowoczesną butelkownię systemu Saxo. Sprzedawano wtedy piwo z tak zwanymi krawaciarkami. Krawaciarki, czyli tak naprawdę plombowanie specjalnymi sznureczkami butelek, które, żeby otworzyć, trzeba było zerwać plombę. Dzięki temu wiadomo było, że piwo utrzymuje swoją świeżość. Mam nadzieję, że przechadzając się obecnie ulicami Grudziądza, będą Państwo inaczej spoglądali na kamienice, w których było bardzo wiele zakładów przemysłowych, jak również handlowych. Bardzo dziękuję za uwagę.